Dzień dobry. Dziękuję, że zgodzili się Państwo razem z uczniami wziąć udział w projekcie Akademia Młodego Przedsiębiorcy organizowanym przez Akademię Vistula i Bank Zachodni WBK. Chciałem pokrótce powiedzieć, co się wydarzy, bo projekt za chwilę rusza. Po pierwsze, projekt będzie składał się z dwóch etapów. Pierwszym jest nauka tego, czym jest przedsiębiorczość na platformie, która została specjalnie do tego celu przygotowana. Tam w formie gry i rozwiązywania zadań uczniowie będą się przekonywali, czym jest tak naprawdę przedsiębiorczość. Zdobędą też ciekawą i pożyteczną wiedzę. Połowę punktów będzie można uzyskać na platformie, która też będzie prowadziła rankingi najlepszych szkół, najlepszych zespołów czy najlepszych uczniów. Potem będzie duży projekt. Trzeba będzie zrealizować w zespołach od 4 do 6 osób duży projekt na potrzebę konkretnej firmy, otoczenia lokalnego, tak żeby ten projekt przyniósł pożądane rezultaty, które są opisane w regulaminie. I razem z obu części projektu tego i na platformie nauki dużego projektu będziemy można zebrać punkty i ci, co dostaną najwięcej punktów, będą wybrani przez jury do wielkiej finałowej gali, na której przedstawią wyniki swojego projektu. To w skrócie o tym, co będzie się działo między 20 września a połową stycznia, kiedy będzie wielka gala. A co teraz, przez najbliższe dni? No bylibyśmy bardzo zobowiązani, gdyby Państwo dopilnowali, żeby uczniowie zarejestrowali się na platformie. Na ten temat będzie kolejny film. Wiem, że są z tym problemy. Uczniowie o tym nie myślą, ale trzeba ich przypilnować, bo jak się nie zarejestrują, to nie wezmą udziału w projekcie. Ważne też, żeby zdobyć podpis pod zgodą rodziców na wykorzystanie wizerunku ucznia, no bo oni będą się pojawiali w różnych filmach na platformie. Dobrze, żeby ta zgoda była. Sugerujemy, żeby tą zgodę otrzymać na zebraniu z rodzicami, które z reguły we wrześniu odbywają się w szkołach. Trzeba też poinformować uczniów o tym, że w tym konkursie można wygrać bardzo atrakcyjne nagrody. Bardzo atrakcyjne. Dla najlepszych zespołów mamy indeksy na uczelnię. Czyli można już zapewnić sobie miejsce na studiach, nawet będąc w drugiej czy pierwszej klasie w liceum. Dla najlepszych zawodników w konkursie mamy tablety markowe. Również dla opiekunów grup, czyli dla nauczycieli też mamy nagrody w postaci tabletów. Dodatkowo planujemy przeznaczyć finansowanie nawet do 5000 zł za projekt firmy, którą uczniowie stworzą, która będzie mogła te pieniądze przeznaczyć na rozruch, na swoją własną działalność. Czyli indeksy, tablety i pieniądze dla startupów na rozruch i nagrody dla nauczycieli, którzy najlepiej poprowadzą swoje własne zespoły ze swoich szkół.
Atrakcyjne nagrody, dobra zabawa, tylko żeby w tym wziąć udział, to trzeba się zarejestrować. Czyli prośba do Państwa, przypilnujcie swoich uczniów, żeby się mogli zarejestrować i zachęćcie ich, że może jak wezmą udział w tym projekcie, to dostaną szóstkę z nauki o podstawach przedsiębiorczości, co też powinno być dodatkowym bodźcem dla nich, żeby w konkursie wziąć udział. Zapraszam do wspólnej zabawy. Startujemy 20 września. Młodzi ludzie naprawdę nauczą się bardzo dużo. Będzie to dla nich nauka i świetna zabawa. Na koniec wielka gala, świetne nagrody. Naprawdę warto. Zapraszam.